Moi drodzy, wszyscy zacni czciciele Maryi, Matki Bożej Wniebowziętej, jak słyszeliśmy we wprowadzeniu księdza proboszcza, od tysiąc sto siedemdziesiątego pierwszego roku przemożnej patronki naszej kolegiaty, a później katedry kieleckiej. W roku jubileuszowym dwa tysiące dwudziestym piątym jako pielgrzymi nadziei gromadzimy się na mszy świętej, aby wraz z Maryją, Matką Nadziei, dziękować Bogu za dar naszego życia i wiary, za wspólnotę Kościoła tej maryjnej kieleckiej parafii katedralnej i całej diecezji. Jednocześnie pomni nadziejowe wydarzenia sierpniowe z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dziękujemy Bogu za bohaterów naszej wolności i wolności naszej Ojczyzny. I przez Maryję, Matkę naszego Pana i Odkupiciela, prosimy o zgodę i jedność w naszym narodzie i pełną szlachetnych owoców służbę nowego prezydenta Polski. Zauważmy, że nadzieja, która zapisana jest w ludzkim sercu, jak pisał Ojciec Święty Franciszek, znajduje swoje świadectwo w Matce Bożej. W niej dostrzegamy, że nadzieja jest darem łaski w codzienności naszego życia. Bo Maryja, zresztą jak każda mama, gdy patrzy, gdy patrzyła na swojego syna, myślała o jego przyszłości. W jej sercu wciąż żywe były słowa, jakie usłyszała w dniu ofiarowania, które wypowiedział starzec Symeon. Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę przeniknie miecz boleści. Pod krzyżem, gdy widziała, jak Jezus cierpiał, umierał, mimo bólu, jako Mater Dolorosa, Matka Bolesna potwierdziła swoje fiat z Nazaretu, nie tracąc nadziei i ufności pokładanej w Bogu. Pamiętała, że Jezus będzie musiał wiele wycierpieć, że będzie odrzucony, że będzie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. To w udręce tego bólu ofiarowanego z miłości stała się naszą matką, matką nadziei.
Moi drodzy, ten tytuł wyraża także i naszą osobistą nadzieję, że w burzliwych wydarzeniach codziennego życia, a burze przychodzą czasami znienacka, Matka Boża zawsze przyjdzie nam z pomocą, wspiera nas i zaprasza do ufności i do zachowania nadziei. Aby jednak odkryć piękno Maryi, trzeba dostrzec w niej pewien duchowy porządek, a ten dziś jest niemile widziany, bo im więcej bałaganu, tym więcej niewolników cudzych idei, tym więcej ludzi uwiedzionych przez świat, którzy idą poniekąd na obyczajowe i kulturowe zatracenie. To właśnie o Maryi i w Maryi widzimy ten duchowy porządek, o którym przypomniała nam jej krewna Elżbieta Wańka-Rim, kiedy ta stanęła na progu jej domu. Mówiła wtedy, jak to wybrzmiewa w Łukaszowej Ewangelii: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. W Kościele, który tworzymy od chwili Chrztu Świętego, Maryja pozostaje wzorem i mistrzynią życia duchowego, jego piękna. Nie bez powodu przed laty w liście o Różańcu święty Jan Paweł drugi pisał, że trzeba być nam w szkole Maryi, aby uczyć się całej prawdy o Jezusie Chrystusie. Moi drodzy i wy, kochane mamy, które tu jesteście, jeśli ktoś chce dowiedzieć się prawdy o waszym synu, to by poszedł do mamy, bo ona nie tylko widzi, nie tylko myśli, ale jeszcze ma intuicję kochającego serca. A tego oprócz was nikt nie ma. Tylko kochające serce matki. To właśnie Maryja jest żywym listem Boga do świata i Kościoła. W Nazarecie jako młodziutka dziewczyna, córka Joachima i Anny, była powitana przez boskiego posłańca tym budzącym u niej zdziwienie pozdrowieniem: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Bo jak pisze święty Łukasz, Maryja zmieszała się, nie rozumiała, ale w dialogu z Panem Bogiem zrozumiała wszystko.
Aby odpowiedzieć: tak, niech mi się stanie według Twego słowa. I dla Boga, jak pisał kaznodzieja papieski Raniero Cantalamessa, Maryja na zawsze pozostała pełną łaski. Z czasem Maryja pełna łaski przyjęła kolejne imiona, które dobrze znamy, które odczytujemy wielokrotnie w litanii loretańskiej. Jest niepokalana i wniebowzięta, jest Matką Kościoła i Królową rodzin, uzdrowieniem chorych i Królową pokoju, a także Matką miłosierdzia, Matką nadziei i pociechą migrantów. Kiedy apostołowie przybyli do grobu Maryi, aby opłakiwać jej śmierć, ciała nie znaleźli. Dlatego też święty Jan Damasceński pozwolił sobie na tę uwagę, że apostołowie mogli tylko pomyśleć, że ten, który wziął ciało z dziewicy Maryi, aby stać się człowiekiem, ten też zachował jej nienaruszone dziewictwo nawet po swoim narodzeniu, uchronił jej ciało od skażenia i przeniósł do nieba. A człowiek naszych czasów, ceniący sobie bardziej rozum i racjonalność niż łaskę wiary, pyta, jak to jest możliwe? Niebo? Pięknie wyjaśnił to kiedyś indyjski laureat Nagrody Nobla Rabindranath Tagore w niewielkim dramacie pod tytułem Ptaki, kiedy opisuje scenę ojca wracającego z synem po śmierci mamy i chłopiec pyta tatę: tato, gdzie jest mama? Mama jest w niebie. A gdzie jest niebo? Nieważne, synu, to gdzie jest niebo, ale ważne jest to, aby się tam dostać. I to jest też nasze wyzwanie, aby dostać się do nieba. Ale Kościół też w swojej mądrości tę całą wiekową tradycję czci Maryi jako Maryi Wniebowziętej potwierdził dogmatem wiary pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, że niepokalana Matka Boga Maryja zawsze dziewica po zakończeniu ziemskiego życia z duszą i ciałem wzięta została do chwały niebieskiej. Moi drodzy, tylko nasza duchowa dojrzałość i autentyczna cześć dla Maryi Wniebowziętej sprawi, że pozwolimy, aby ona prowadziła nas do Chrystusa jako nasza nauczycielka wiary, nadziei i miłości.
Od początku pierwszej wspólnoty Kościoła zgromadzonej w Wieczerniku trwała wraz z apostołami na modlitwie. My również, współcześni uczniowie Jezusa Chrystusa i świadkowie wiary, trwamy na modlitwie razem z Maryją. Wraz z nią dokonuje się przecież pokoleniowy przekaz wiary, zwłaszcza w rodzinie, w parafii, w ruchach apostolskich i stowarzyszeniach. A tym samym jesteśmy znakiem Królestwa nowej przyszłości, tej przyszłości, której jak dotąd nie widziało ludzkie oko, ludzkie ucho o tym nie słyszało, a nawet rozum nie jest w stanie pojąć. Równocześnie w codzienności naszych czasów, zgodnie z nauką Chrystusa, chcemy być solą ziemi i światłem świata. A dzięki temu, jak uczył nas Ojciec Święty Franciszek, nie będziemy bezużyteczni w świecie. Niech nasze pragnienia i nadzieje dzieci Bożych i świadków wiary we wspólnocie Kościoła z dnia na dzień będą coraz bardziej ambitniejsze, abyśmy wraz z Maryją, Matką Nadziei, w harmonii naszych serc i dojrzałości wiary wielbili Boga w Trójcy Świętej jedynego, ponieważ i nam uczynił On wielkie rzeczy. Amen.